Cześć, witajcie, z tej strony blackduck i wracamy po przerwie. Dawno mnie nie było, dawno nie było zupełnie jakiegoś odcinka z gry. Dzisiaj będzie grane. No i co, mam nadzieję, że wam się bardzo spodoba. Chcę wam też powiedzieć, że mamy helikopter odblokowany, Helka jest. Jeżeli chcecie jakieś odcinki z grania Helką, bo ja nią jakoś bardzo nie gram, się popróbowałem, jak widzicie, e, troszeczkę na bitwach przeciwko e, A I e, pograć troszeczkę, tak. E, nie wyszło to jakoś świetnie, no ale tam troszeczkę coś popróbowałem. Więc jeżeli chcecie jakieś filmy z tego, nie wiem, jak się właśnie to robi, czy coś w tym stylu, śmiało piszcie, z chęcią wam pokażę. E, czy też to, co ja się nauczyłem latania, nie jest to jakoś dużo, zawsze troszkę jednak. E, no i co? Zapraszam was na Discordzika, link znajdziecie w opisie oraz do dywizjonu R sto trzy. E, link do ich Discorda macie u mnie na Discordzie. <laughs> Jak chcecie wbijać, e, polecam. Przyjemny dywizjon. E, jedyny wymóg to jest troszeczkę aktywności, a jest, jak widzicie, już sporo miejsca. Zachęcam do dołączenia. No to co? Lecimy już z bitewką. A, no i oczywiście, jeżeli macie jakiekolwiek pytania, propozycje, czy po prostu chcecie się coś dowiedzieć, piszcie śmiało w komentarzach. Dobra, widzimy kolegów. No ajaj, troszeczkę za nisko, tam jest jakieś osiemset metrów pewnie. Więc musimy teraz przeładować. Przeładujmy taktycznie. Tam jakaś Pantera, Tiger dwa chyba jeszcze. Na pewno widziałem. Co jeszcze, to nie jestem pewien do końca. Jak ktoś widział... O kurde, nie zauważyłem odległości, jaka tam jest. O tyle jest dokładnie. Mm, dobra, nie widzę nic więcej. Ściągnęliśmy tą Panterę. Jedźmy do przodu. Ciśniemy do przodu. Był całkiem istotny kill. Ta Pantera tutaj groźna była. Dobra, podjeżdżamy, podjeżdżamy. Jeszcze jakiś med tu jest. Nie wiem, co to jest. Najpewniej jakieś... Najpewniej Pantera, aczkolwiek może być to też Pershing na przykład. Pershinga nie chciałem jakoś bardzo spotkać. Eee... No dobra. No, na razie jest na spokojnie. Już samoloty latają.
Atakować punkt B.
No okej. No, my już tutaj wjeżdżamy na punkt.
Będzie, jest planowane jakieś większe granie w Letala w przyszłości. Gdzieś. Więc jeżeli też chcecie wspólnie pograć, to zachęcam do wbicia do mnie na Discorda, bo tam wszystkie informacje będą o tym podawane. Tam sto dziewięć tam jest. Nawet trafiłem. To był chyba Tiger dwa. Tam jest, w tym domku jest kolega. Dobra, spada. Mówię, że z tamtej strony do mnie strzelają. No i niestety już dostrzelili. Szkoda, że nie pokazuję, jak leciał pocisk, ale to z tego co wiem jest błąd i to zostanie w przyszłości naprawione. No, Tiger dwa mnie niestety trafi. Dobra, gdzieś tam jest ten Tiger. Trzeba będzie uważać. E, my wzięliśmy S U sto dwadzieścia dwa pięćdziesiąt cztery. Ale Pantera ściągnęła naszego teammate'a tak blisko, okej. Okay. Tam jest kolega, co to jest? To jest Tiger. No, nie mam depresji. To kolega się, kolega się zaraz zajmiemy. O, ten kolega tam jest groźniejszy.
Dobra. Spitamy, bo jesteśmy odsłonięci. Okej, podpaliliśmy go. Nie wiem, jakim cudem kolega jeszcze żyje. No dobra, już nie żyje. Okej, jesteśmy w trochę średniej pozycji. Ogólnie rzecz ujmując. Chociaż może ona być całkiem dobra. Może, bo jesteśmy odsłonięci na bok. I to mnie troszeczkę przeraża, że możemy dostać strzała od boku. Dobra, pozbyliśmy się tego kolegi. Potrafmy na dachu. Okej, klasa. Gdzieś stamtąd. No chodź, pokaż się. O. Poszło troszeczkę niżej niż powinno. W boku dostałem. Cofnijmy się trochę. A on nie wiem czemu ucieka. Coś tutaj ozioł masz. Oj, M sto dziewięć się złapało. No tego M sto dziewięć się nie spodziewałem. Nie wiem skąd dostałem do końca. Gdzieś w bok, to gdzieś od strony B musiało być. Gdzieś od B. No on tutaj za B stoi chyba. On gdzieś tutaj chyba stoi. Kolega. No niestety. Lecimy dalej. I w ogóle dopiero teraz zauważyłem, że ja już mam sześć killi, jestem top jeden w teamie. Całkiem ciekawe. Najpewniej na szczęście prze-, przeciwnicy nie zrobią nuka. My raczej też. Już mam dwa dedy. Aż to jest całkiem sporo. No jak widzicie, raczej nie. Ale jest całkiem git. Jak na fakt, że wraca tak naprawdę po całkiem sporej przerwie do grania. Długo nie grałem. To powinno być całkiem git. Dobra. Już dojeżdżamy na A.
Tu jest. Jest, leży. Gdzieś jeszcze był pancer tutaj, cztery. Eee, są nasi latają. Gdzieś go widziałem tutaj nawet. Powiem lepiej. Ale nie wiem gdzie, więc zostanę chyba w tym miejscu.
Uwaga na wskazaną strefę.
Żeby móc się cofnąć w razie czego.
Uwaga na wskazaną strefę.
Nie wiem, strzała to chyba jest jakiś stuterem albo inne gówno. Nie wiem. O, milimetry. Milimetry. Co tam jeździ? E, dobra, to tego. Od przodu tego nie przebiję. Ale... Dobra, niestety nie widział kolega. O, ho, ho. Kolega załadował hajki. No niestety, ja tutaj nie mam co zrobić. Nie mogę nic. Ale przejęliśmy punkt A. Nasz kolejny tutaj też dojechał. Więc całkiem git bym powiedział, całkiem dobrze, bardzo dobrze. No i co, kolejny punkt. No i niestety są już samoloty przeciwnika. My na szczęście dojeżdżamy na B. Czy ja tam coś widzę? Nie, to jest wrak. A to jest chyba Jumbo z siedemdziesiątką szóstką. Tak, na to wygląda Jumbo z siedemdziesiątką szóstką.
Uwaga na wskazany kwadrat.
A, to nie jest ten, to jest y, koledzy, koledzy Elefant. Albo Ferdinand.
Ten gracz nie przebija, ale mogę go zgąskować, żeby on w końcu nie uciekał sobie. On jest groźny na taką odległość, bo ja go po prostu nie przebiję z takiej odległości. I taki jest właśnie problem dokładnie. Ja z takiej odległości jedyne co to mogę podkurzać trochę. Tak, kolego, co tu robisz?
Бронебойным готово!
Za bardzo. To jest coś, co bardzo często robią gracze Jumbo. Czyli żeby schować K M A, można ich przekuć pod tym. Się zbyt pokazują. Plus kolega jeszcze miał ammo na podłodze dużo. Postrzelamy sobie do zioma. Fajnie, jakbym go trafił w działo.
Бронебойным готово!
Mówię, tam jest metrów sześćset? No tak, coś koło sześćset, może niecałe sześćset. Jest, trafiłem w działo.
Огонь! Попадание!
No, jest dobrze. Co ja tam Mausa widzę jeszcze?
Вижу повреждения! Выстрел!
Jest, weszło. Najlepszy oddział, osiem killi. Dobra bitwa to była. To była bardzo dobra bitwa. Eee, szczególnie jak na to, że długo nie grane było. Szczególnie jak to, że dużo nie grane było, to jeszcze fajnie, bo jeszcze dostaliśmy Metal Hero. Heavy Metal Hero. I odblokowaliśmy pociski na T czterdzieści cztery podkalibrowe. dwieście milimetrów peny. One się nam przydadzą, aczkolwiek o te będą chyba istotniejsze dla nas. No dobra, no to co, to badamy dalej, tak? Teraz chyba filtry. Najlepiej. Coś nawet jakąś wiadomość. Plus dwa ref. Ok. Nie wiem, co to był za ziomek. Zobaczę na powtórce. E, znaczy na tym, co nagrywałem. No i co? Do kolejnego.